Cześć, w tym odcinku chciałbym Wam pokazać to, co zamówiłem, czyli mój S U V na Sylwestra dwa tysiące piętnaście dwa tysiące czternaście. Zapłaciłem za tą paczkę dokładnie, dokładnie już Wam mówię, sto dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia osiem groszy z dosyłką. No dobra, no to, to może już odstawimy. Przejdziemy do paczki. Chciałem Wam tutaj właśnie zaprezentować. No to może zacznijmy. Tutaj mamy Red Ball, rakiety, właśnie takie. Tu mamy nawet rurkę, żeby wbić w ziemię, żeby chodzi o to, żeby nie wbijać rakiet w ziemię, tylko o to tą rurkę i wtedy swobodnie ona wyleci. Dobra. Mamy paczkę Banga. Mamy Nitro F X dwadzieścia sztuk, coś takiego. Bardzo głośne, polecam. W zeszłym roku już je miałem. Crash. Crash dwanaście sztuk od Pyromaxa. Podejrzewam, że bardzo głośne. Coś takiego. Okej. Tutaj mamy potem Adrenalin. Coś takiego. dwanaście sztuk też od Pyromaxa. Też praktycznie podobne do Crasha, tyle że może głośniejsze albo mniej, nie wiem. Dobra, dalej mamy Cykrobild. sześć sztuk. sześć sztuk. No to może otworzymy, pokażę wam. Są dwa efekty, jest czerwony i fioletowo-niebieski. Tutaj mamy Danger, dwanaście sztuk od Pyromaxa. Tutaj już jedno sobie wystrzeliłem, w sumie dwie. Mamy coś takiego. Dobra, przejdziemy dalej. Tutaj mamy takie główienko, jakieś kuleczki, coś w tym stylu.
Dobra, to tam zostawmy. No i tutaj mamy już bardzo mocne petardy. Podejrzewam, że każdy je zna. Bardzo głośne, kupowałem je z lądem, ponieważ kiedyś miałem już taki nieprzyjemny przypadek, jak zapalałem właśnie Achtunga z zaryską, więc teraz zamówiłem z lądem. Pięć sztuk. Bardzo głośne. I chyba najmocniejsza petarda na rynku. Tego, według mnie, może inni mają inne zdanie. Według mnie właśnie Achtung jest najmocniejszą petardą hukową na rynku. Petard oczywiście. Tutaj mamy dwie paczuszki Szalonego Pirata. Pokażę wam. To jest coś takiego. Kolega mi dał radę, żeby je zamówić. Z tego względu, że po prostu są mocne. Dobra, zamknijmy. Dwie paczki. Tutaj mamy petardy Generation. pięćdziesiąt sztuk od Pyromaxa. Coś takiego. Tak, z lądem. Podejrzewam, że też mocne. Dobra. Kurczę, no nie mogę zamknąć, obsługuję tylko jedną ręką. Dobra. No, tutaj mamy moździerz Gepard od Komety, dwanaście strzałów. Podejrzewam, że każdy wie, o co chodzi. Coś takiego. Gepard. Dobra. To wszystko. Tutaj wam pokażę teraz moją całość. Serdecznie zapraszam. Dziękuję za, za obejrzenie mojego filmiku, przedstawienie mojego stuwu na Sylwestra. Dajcie łapki w górę. Dzięki. Serdecznie zapraszam na część drugą.